Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Paweł Wasilewski, a to jest mój kolejny vlog o Formule 1. I dzisiaj podsumowujemy sobie Grand Prix Węgier, które zakończyło się przed paroma minutami. Wyścig w Budapeszcie, trzecia runda tegorocznych Mistrzostw Świata. Wygrany wyścig przez Lewisa Hamiltona. Lewis Hamilton z Mercedesa w ten sposób obejmuje prowadzenie w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Świata, wyprzedzając w tej klasyfikacji Valtteriego Bottasa, który dzisiaj zakończył na pozycji numer 3. Hamilton jeszcze zdobył dodatkowy punkcik za wykonanie najszybszego okrążenia. Na drugim miejscu podium oprócz kierowców Mercedesa zdobył Max Verstappen. Miał przy tym naprawdę sporo szczęścia, bo ten wyścig nie układał się najlepiej już na samym początku. Mógł ten wyścig zakończyć jeszcze przed jego startem, ale o tym powiem za chwilę. Na czwartym miejscu Lance Stroll z zespołu Racing Point. W dziesiątce znaleźli się również Vettel, Perez, Albon, Kevin Magnussen, co jest, myślę, sporym zaskoczeniem, bo Haas zdobywa w ten sposób swoje pierwsze punkty w tym sezonie, mimo posiadania naprawdę słabego samochodu, ale zastosowali bardzo dobrą zagrywkę już na samym początku tego wyścigu, no i to się potem wszystko opłaciło. Ale po kolei, co się działo w dzisiejszym wyścigu? Lewis Hamilton pewnie prowadził od startu do mety, bez żadnych komplikacji, bez żadnych problemów. Dla Hamiltona można powiedzieć, że był to nudny wyścig, bo w zasadzie z jego strony nic się nie działo. Ani nie atakował, ani się nie bronił. Jedyne, co robił w tym wyścigu, to dublował. Tak naprawdę jechał perfekcyjne okrążenia, wykręcał świetne czasy okrążeń. No po prostu perfekcyjna jazda, kolejna zresztą już nie pierwsza i nie ostatnia pewnie w jego karierze perfekcyjna jazda od startu do mety. 86. zwycięstwo na koncie Brytyjczyka. Jeszcze 5 zwycięstw brakuje do wyrównania rekordu Michaela Schumachera, rekordu 91 zwycięstw w karierze. I ja myślę, że Lewis jest w stanie to osiągnąć jeszcze w tym sezonie bez problemu. No bo w zasadzie jego jedynym konkurentem, jeśli chodzi o wyścigi, jest Valtteri Bottas. Reszta stawki jest daleko, daleko w tyle z osiągami z samochodu. I to, że dzisiaj Bottas przyjechał trzeci, a nie drugi, no to w zasadzie sam jest sobie winien, jeśli o to chodzi. Valtteri Bottas niestety zaspał start, ruszył fatalnie, stracił kilka pozycji. No i potem musiał się przebijać przez stawkę. Ostatecznie na ostatnim okrążeniu był blisko Verstappena, miał okazję spróbować go zaatakować, ale zabrakło troszkę dystansu. Myślę, że jeszcze 2-3 okrążenia i Bottas mógłby faktycznie dopaść Holendra, no ale tak się w końcu nie stało i Verstappen pół sekundy przed Bottasem wjechał właśnie na metę. Wyścig zaczął się w bardzo nietypowych warunkach, bo zaczął się w zasadzie na przesychającym torze. Godzinę przed startem wyścigu spadł dość silny deszcz, silny, ale za to krótki, chwilowy. Tak więc tor zmókł, ale potem zaczął przesychać. Mimo że nie było jakoś przesadnie ciepło nad torem, to ten tor zaczął przesychać I tak naprawdę na starcie wyścigu, mimo że kierowcy pozakładali opony przejściowe, to już po pierwszym, po drugim okrążeniu pozmieniali je na sliki. I tutaj świetną zagrywkę zastosowali w Haasie. Kierowcy Haasa startowali do tego wyścigu z odległych pozycji na samym końcu stawki i postanowili już pod koniec okrążenia formującego zmienić opony na sliki, co okazało się świetnym posunięciem, bo pozostała część stawki po pierwszym, po drugim okrążeniu dopiero podjęła taką decyzję i Haasy znalazły się od razu bardzo wysoko na trzeciej i czwartej pozycji. Oczywiście ze względu na słabość ich samochodów zaczęli tracić te pozycje wraz z upływem kolejnych okrążeń. Zwłaszcza tempo Grosjeana było w tym wyścigu niestety fatalne i Grosjean ostatecznie wylądował poza punktami, ale Kevinowi Magnussenowi udało się utrzymać w punktach i zajął dziewiąte miejsce, zdobywając 2 punkty dla Haasa, pierwsze punkty tej ekipy w tym sezonie. Także gratulacje tutaj dla Kevina Magnussena, bo wykonał dzisiaj dobrą robotę. Oczywiście to zagranie Haasa z zmianą na okrążeniu formującym dużo dało, no ale Magnussen też przyczynił się do tego swoją dobrą jazdą w dzisiejszym wyścigu. Także jeśli chodzi o zespoły, które są bez punktów, to został nam już tylko biedny Williams. Williams, przed którym znowu była dzisiaj okazja, no i znowu okazja zmarnowana, znowu świetne kwalifikacje, ale wyścig niestety już słabiutki, ale o tym za chwilę. Drugie miejsce Max Verstappen miał przy tym bardzo dużo szczęścia, bo niewiele brakło, a nie wystartowałby w ogóle do tego wyścigu. Max Verstappen niestety rozbił swój samochód na dojeździe na pola startowe jeszcze przed rozpoczęciem okrążenia formującego, gdy tor był jeszcze dość mokry, kierowcy dojeżdżali na pola startowe na oponach przejściowych i wtedy w zakręcie numer 12 Verstappen popełnił błąd, wypadł z toru, uderzył w barierę, uszkadzając przednie lewe zawieszenie oraz przednie skrzydło. Mechanicy szybko zabrali się do napraw i jakimś cudem udało im się poskładać ten samochód na 5 minut przed startem wyścigu. Mechanicy Verstappena wykonali naprawdę świetną robotę i zasługują na wielkie brawa i wielką pochwałę, bo tylko dzięki nim Verstappen w ogóle wystartował do tego wyścigu po własnym błędzie. No i ostatecznie skończył go na bardzo dobrej, jak na możliwości samochodu, drugiej pozycji. Przypominam, że Verstappen startował z miejsca siódmego po naprawdę fatalnych kwalifikacjach dla zespołu Red Bulla. No i Verstappen również wygrał głosowanie na kierowcę dnia. Głosowanie, w którym udział biorą właśnie kibice. Głosować można na oficjalnej stronie Formuły 1 i to głosowanie i ten tytuł kierowcy dnia w dzisiejszym wyścigu otrzymał Max Verstappen i wcale się nie dziwię, bo wykonał kawał dobrej roboty, ale nie można zapominać o tym, co zrobili jego mechanicy, bo oni też naprawdę zrobili świetną robotę i należą im się wielkie, wielkie brawa.
Na czwartym miejscu tuż poza podium mieliśmy dzisiaj Lance'a Strolla, który pojechał dobry wyścig, dobry, równy wyścig. Też nie miał jakoś przesadnie dużo tam walki, wyprzedzanie kierowców Haasa było w zasadzie formalnością po tym, jak ci kierowcy awansowali w górę stawki po tej świetnej zagrywce ze zmianą opon na okrążeniu formującym, no ale potem zaczęli tę pozycję tracić. No i to jest jedyne, co w zasadzie tak Lance Stroll wyprzedzał na torze kierowcy Haasa. Tak poza tym był to dobry wyścig w jego wykonaniu. No oczywiście tam awansował na trzecie miejsce po spadnięciu na dół stawki Valtteriego Bottasa, który słabo wystartował, no ale Bottas z racji posiadania lepszego samochodu oczywiście odrobił to wszystko i ostatecznie znalazł się przed Lance'em Strollem. Ja myślę, że Racing Point liczył na jakieś podium, bo wczoraj było świetnie. Trzecie i czwarte miejsce wywalczone w kwalifikacjach, cały drugi rząd dla Racing Point i chyba liczyli jednak, że jakieś podium wpadnie. Myślę, że nie spodziewali się do końca, że Red Bull będzie w stanie pokazać klasę, że Verstappen da radę coś ugrać po wczorajszych słabych kwalifikacjach. No a tutaj się okazało, że Verstappen pojechał naprawdę świetnie. No i niestety znowu wymknęło się gdzieś to podium zespołowi Racing Point, o którym się mówi oczywiście poza tym, że jest różowym Mercedesem, to mówi się też, że ma drugi najlepszy bolid w stawce. I wczoraj podczas kwalifikacji było to widać, ale dzisiaj Max Verstappen dał radę jednak pokrzyżować te plany Strolla i Pereza. No i wyrwał to podium z ich rąk. Stroll tym razem kończy na pozycji czwartej, Perez zdaje się na pozycji siódmej. Tak więc znowu nie ma podium, ale są ładne punkty i Racing Point oczywiście bardzo się przydadzą te punkty temu zespołowi w klasyfikacji konstruktorów. Słabiutko natomiast tym razem wypadł McLaren, czyli zespół, który zajmował drugie miejsce w klasyfikacji Mistrzostw Świata przed tym wyścigiem. Wypadli niestety tym razem fatalnie, poza punktami. Lando Norris daleko, daleko w tyle, Sainz także słaby wyścig. Nie poukładało się to McLarenowi kompletnie, nie mieli dzisiaj tempa i tu za bardzo nie ma nawet co o nich mówić. Fatalny występ w wykonaniu McLarena, a wielka szkoda, bo po pierwszych dwóch wyścigach zapowiadało się naprawdę świetnie, ale tym razem niestety się nie ułożyło. Widać, że ten tor nie do końca chyba pasuje im aż tak bardzo jak tor w Spielbergu. Tor Hungaroring bardziej kręty i techniczny. Red Bull Ring to jest tor szybki, pełen długich, prostych, a więc zupełne przeciwieństwa, jeśli chodzi o te dwa tory. No i widać, że ten Hungaroring chyba nie do końca McLarenowi pasował. Ferrari, zespół Ferrari, który wykonał wczoraj naprawdę świetną robotę. Dzisiaj dojeżdża w punktach z jednym bolidem, z Sebastianem Vettelem. Także nie jest źle, jeśli chodzi o Ferrari. Poprawki, które wprowadzono przed tym wyścigiem, działają, no bo coś jednak dały. Ferrari oba samochody wprowadziło do Q3 wczoraj, co już naprawdę jest sukcesem, chociaż dziwnie to brzmi, jeżeli mówi się tak o zespole Ferrari, ale patrząc na realia tego sezonu, to jest to sukcesem, że Ferrari udało się wprowadzić oba samochody do Q3. Leclerc dzisiaj niestety nie miał tempa, błędem strategicznym jednak było założenie miękkich opon zaraz po zmianie z opon przejściowych, podczas gdy reszta stawki zakładała opony pośrednie i to niestety popsuło dosyć mocno wyścig Leclercowi. To był błąd strategiczny. Te opony bardzo szybko się zużyły, szybko pojawił się graining, a więc tutaj Ferrari się niestety nie popisało. Tam cały czas oczywiście było ryzyko deszczu, bo te chmury wisiały nad torem, mimo że nie padało już od jakiegoś czasu, to inżynierowie informowali kierowców, że spodziewają się deszczu za parę minut. Ostatecznie żaden deszcz nie nadszedł, ale nie było wiadomo do końca, czy nadejdzie, czy nie, więc też ciężko było jakoś obliczyć tutaj dobrą strategię, jakoś dobrze wyliczyć tutaj, kiedy zjechać i czy w ogóle zjechać na pit stopy, czy zmieniać na kolejny zestaw slicków, czy czekać, aż spadnie deszcz i zmienić na przejściówki. To na pewno nie był pod tym względem łatwy wyścig dla strategów. Jedni wyszli lepiej, jedni wyszli gorzej. Ostatecznie okazało się, że żaden deszcz w ogóle nie spadł. Tak więc Ferrari dzisiaj kończy z jednym samochodem w punktach. Na pewno jest jakiś postęp, bo wczorajsze kwalifikacje były niezłe, ale widać, że Ferrari jeszcze odstaje niestety od Mercedesa, odstaje od Racing Pointa. Tak więc jeszcze sporo pracy przed włoską ekipą, no ale może pod koniec sezonu jeszcze zbliżą się trochę bardziej. Oczywiście jeszcze mamy parę wyścigów przed nami, no ale jak wiadomo, w Formule 1 nikt nie stoi w miejscu, a więc Mercedes, Racing Point również będą rozwijać swoje konstrukcje i Ferrari będzie bardzo ciężko zmniejszyć ten dystans, który ich obecnie dzieli od tych ekip. Ekipa Williamsa w tym wyścigu, kwalifikacje genialne. Oba samochody znalazły się w Q2. Pierwszy raz od Grand Prix Włoch 2018. Taka sytuacja w Williamsie, a więc mieli powód do dumy po wczorajszych kwalifikacjach. Russell, który skończył je na 12 miejscu, mówił, że nawet był potencjał na Q3. Latifi skończył te kwalifikacje na miejscu 15, a więc świetny rezultat również w wykonaniu tego debiutanta w Formule 1 w tym sezonie. No ale wyścig kompletnie poszedł nie po ich myśli. Russell zaraz na starcie stracił niestety swoją 12. pozycję. Latifi wystartował genialnie. Po pierwszym okrążeniu znalazł się na pozycji numer 9. No ale niestety tempo Williamsa nie było najlepsze w tym wyścigu, a do tego Latifiemu przydarzyła się taka niemiła przygoda. Po pit stopie zespół źle wypuścił Latifiego ze stanowiska serwisowego prosto pod koła nadjeżdżającego Lando Norrisa. Doszło do kontaktu, Latifi przebił tylną oponę, musiał zjechać jeszcze raz i ten wyścig w zasadzie był dla niego totalną ruiną. Ostatecznie stracił dwa okrążenia do Lewisa Hamiltona. Tak więc wyścig dla Williamsa znowu fatalny, choć po kwalifikacjach zapowiadało się, że będzie lepiej. Alfa Romeo znowu z tyłu stawki, znowu fatalny występ Alfy. No nie mają tempa w tym sezonie naprawdę. I to nie chodzi tylko o to, że silnik Ferrari jest słabszy, chociaż jest i tu na pewno jest spora strata dla Alfy, ale sama konstrukcja ewidentnie też nie jest najlepsza, no bo niestety Alfa ciągnie się gdzieś tam z tyłu stawki. Udało się co prawda zdobyć Giovinazziemu punkty w Grand Prix Austrii, ale jak na razie to tyle, jeśli chodzi o dobre występy Alfy. Zresztą ten wyścig w Austrii był dosyć fartowny dla nich, bo było sporo awarii i inni kierowcy się z tego wyścigu wycofywali, tylko dlatego Giovinazzi ugrał tam jakieś punkty.
No ale ostatnio niestety z Alfą jest niedobrze. W Alfie oczywiście Robert Kubica pełni rolę trzeciego kierowcy. Przed Grand Prix Węgier pierwszy trening należał do niego, jechał zamiast Kimiego Raikkonena. Starał się coś tam posprawdzać w samochodzie, pojeździć trochę prawdziwym autem, żeby potem zestawić to z wynikami z symulatora. Czy to coś da? Zobaczymy. Zobaczymy, czy Alfie uda się w ogóle jakieś poprawki sensowne w tym roku jeszcze wprowadzić, no bo na razie jest kiepsko. No i przyda się temu zespołowi jakiś pakiet poprawkowy, jeśli chodzi o konstrukcję. No bo jeśli chodzi o silnik Ferrari, to nie wiadomo, czy w ogóle można coś na razie, na coś można liczyć w tej kwestii, ale poprawki do konstrukcji na pewno jakieś się przydadzą, bo to nie jest tylko wina słabego silnika Ferrari. Ewidentnie konstrukcja Alfy Romeo w tym roku też nie jest najlepsza. Co do zespołu Alfa Tauri, to fatalnie w ten weekend przede wszystkim Pierre Gasly, naprawdę szkoda mi tego chłopaka, bo ten weekend dla niego układał się fatalnie. Wczoraj w kwalifikacjach uzyskał co prawda 10. czas, awansował do Q3, no ale niestety awaria silnika uniemożliwiła mu w ogóle wyjazd z garażu w Q3. Wymieniono cały układ napędowy, pierwszy raz, a więc jeszcze bezkarnie można było dokonać takiej wymiany. No a dzisiaj Gasly zakończył ten wyścig w alei serwisowej, a z tyłu jego samochodów wydobywały się kłęby dymu, a więc prawdopodobnie znowu doszło do awarii silnika. Fatalna wiadomość dla Pierre'a Gasly'ego, zmarnowany zupełnie weekend. Daniel Kwiat również nie błyszczał, wystartował do wyścigu z 17 pola, a wyścig ukończył na miejscu 12. A więc nie ma tutaj też powodu do dumy dla zespołu Alfa Tauri. No i ten zespół kończy ten wyścig niestety bez punktów. Tyle jeśli chodzi o dzisiejszy wyścig. Było miejscami ciekawie, widzieliśmy kilka fajnych walk, chociażby Albona z Vettelem pod koniec wyścigu. Ostrzyliśmy sobie również zęby na walkę Bottasa z Verstappenem, ale ostatecznie Bottas nie dał rady doścignąć Verstappena. Pod sam koniec wyścigu Bottas 20 kółek przed metą zmienił opony na świeży komplet, tracąc w ten sposób 20 sekund, ale potem zaczął odrabiać ten czas, no i ostatecznie wjechał na metę pół sekundy za Verstappenem. Było blisko, ale tym razem Valtteriemu się nie udało. Wyścig taki średni, szczerze mówiąc, liczyłem ja osobiście, że spadnie trochę deszczu. Zawsze wyścigi deszczowe są dużo ciekawsze od takich wyścigów na suchej nawierzchni. No bo w sumie w obu przypadkach Hamilton jest faworytem, ale jak pada deszcz, to zawsze coś więcej dzieje się z tyłu stawki. No niestety deszcz w końcu nie popadał w trakcie wyścigu, co też jestem troszkę zawiedziony. Wyścig może nie należał do najciekawszych, ale widziałem nudniejsze w swoim życiu. Myślę, że ocenię go jako 5 na 10 i to będzie taka uczciwa ocena tego wyścigu. No nie był on jakiś porywający, ale też nie była to totalna tragedia. Tyle ode mnie na dzisiaj. Teraz czeka nas przerwa od Formuły 1, mini wakacje dla kierowców, bo kolejny wyścig Wiem, że dziwnie to zabrzmi, ale dopiero za 2 tygodnie. Dokładnie tak, mamy pierwszy raz w tym sezonie przerwę od Formuły 1 i w kolejny weekend nie zobaczymy kierowców na torze. Natomiast za 2 tygodnie Grand Prix Wielkiej Brytanii na torze Silverstone. I tym razem nie będzie w garażu Alfa Romeo Roberta Kubicy, albowiem Robert Kubica zaczyna sezon DTM i pierwszy wyścig tej serii właśnie za 2 tygodnie na torze Spa-Francorchamps, a więc trzeba będzie koniecznie obejrzeć Roberta Kubicę, jak sobie poradzi w tym nowym dla niego środowisku w serii DTM. Czy będzie to udany start Roberta? Oczywiście trzymamy za niego kciuki. Mam nadzieję, że właśnie tak będzie, że ten start będzie udany, że Robert od razu pokaże dobre tempo i pokaże, że potrafi się nadal ścigać na wysokim poziomie. Chociaż bolid zamienił teraz na w zasadzie bolid z dachem, jak to niektórzy określają samochody DTM, bo to są również bardzo silne maszyny z mocnymi silnikami. Od bolidów F1 różnią się w zasadzie tym, że mają zakryte koła i dach, ale silniki również mają bardzo mocne, no i ważą troszkę więcej. Tak więc trzymamy kciuki za Roberta. Za 2 tygodnie na Spa-Francorchamps pierwsza runda serii DTM i również za 2 tygodnie wyścig o Grand Prix Wielkiej Brytanii na torze Silverstone. Tymczasem ode mnie to już wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, życzę Wam udanej niedzieli, jak również całego przyszłego tygodnia. No i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć!